Chcę porozmawiać o Twoim ślubie. O co chodzi? Nie dostałeś zaproszenia? Chyba zapomniałem cię wpisać na listę gości. Nie wybieram się na Twój ślub. Nie powiem, że jestem przykro Dobrze wiem, skąd Twoje zainteresowanie Milagros. że się z nią tylko dla pieniędzy. Tak ci się wydaje. Twojemu ojcu także. Kocham Milagros, jeśli wyrządzisz jej krzywdę, jestem zdolny do wszystkiego. Grozisz mi? Ostrzegam. Ale jeśli wolisz, potraktuj to jako groźbę. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Nie mam zamiaru jej skrzywdzić. Powierzemy się i będziemy bardzo szczęśliwi. Żegnam. Muszę już iść. Podrzucić cię gdzieś? Nie, jeszcze trochę poćwiczę. Obawia się pan, że Lucrecia Boję się, że José Antonio Wilson pożeni się z Milagros. Dlaczego nie dopuszcza pan myśli, że oni naprawdę się kochają? Być może Milagros już upoważniła Wilsona do zarządzania całym swoim majątkiem. Inspektor Sarate, słucham. Wiem, że zarządził Pana rewizję sprawy de la Torre. Kto mówi? Kobieta, która żąda sprawiedliwości. Radzę przejrzeć akta dotyczące morderstwa popełnionego 20 lat temu na rodzinie Chavarria i ich powiązań z rodziną de la Torre. Niech Pan się też zainteresuje niejakim Leonciem Penią, znanym jako Jaguar. Halo, halo. halo, halo. Sprawdź, skąd dzwoniła? Jakiś nowy ślad? Dzwoniła pewna kobieta. Nie chciała podać nazwiska. Radziła zainteresować się sprawą morderstwa rodziny Achavarias sprzed 20 lat i powiązać tę sprawę z rodziną de la Torre i czyli Jaguarem. Wie pan coś o rodzinie Achavaria? Tak. Byli wspólnikami. Potem de la Torre przejęli cały ich majątek. Przypominam sobie sprawę tego mordu. Ale co ma do tego on się Może wymordowała Czewaryjów na polecenie de la Torre. De La Torre nie są zabójcami. To była prawdziwa masakra. Cała rodzina Chewariów zginęła z rąk terrorystów. Warto by jednak Poszperać w aktach tej sprawy. No, znajdziemy coś ciekawego. Interesante. Spójrz na te wyniki. Prawie identyczne. My tu harujemy, a Renzo zabawia się gdzieś w Europie. Nie sądzę, żeby dobrze się bawił. Może jego żona nie jest ideałem, ale z taką forsą nawet wrogowie mogą się dobrze bawić. Nie oni. Obiecujesz, że nikomu nie powiesz? O co chodzi? Nie mają żadnych pieniędzy. Fernanda nie dostała co prawda nic w spadku, ale Renco jest milionerem. Nieprawda. Nie ma złamanego grosza. Jego rodzice zbankrutowali kilka lat temu. Ale zgrywał milionara, żeby zdobyć bogatą żonę. Dlatego ożenił się z Fernandą, a nie z Klaudią. Właśnie. A Fernanda też była bardziej zainteresowana jego pieniędzmi niż nim samym. Słowem, oboje liczyli na pieniądze partnera i się przeliczyli. Biedny Renzo. Ma to, na co zasłużył. Klaudia będzie szczęśliwa, kiedy się dowie. Powiedziałem ci to w tajemnicy. Ale i tak się kiedyś dowie. I pomyśleć, że cały majątek Klanu de la Torre przeszedł w ręce twojej prawie narzeczonej. Milagros jest narzeczoną... Jose Antonio, pobierą się lada dzień. To dlatego chodzisz taki przybity. Bardzo się o nią naradzcie. Spotkałem dziś tego Wilsona na siłowni. Jestem pewien, że on i mnie kocha, ale nic nie można zrobić. Szkoda, że nie będziesz mógł zobaczyć, jak niszczę twoją rodzinę. Ja widziałam, jak zginęła moja. Przysięgam, że zajmę się specjalnie twoją córeczką. Na niej wyładuję całą rządza samstę. Milagros Vargas pożałuje, że się urodziła. Była tu Marcela, sekretarka pana Beido. Po co przyszła? Powiedzieć, że nie powinnam za ciebie wychodzić. Byliście kochankami. To było dawno, temu Z pewnością powiedziała ci, że żenie się z tobą dla pieniędzy. Tak. To samo usłyszałem dziś od Martina. Jestem pewien, że nasłał ją don Gerardo. Nagle wszyscy twierdzą, że żenię się z Tobą dla pieniędzy. Może przekażemy cały majątek Twojej cioci. Niech ona nim zarządza. Nie chcę, żeby ktokolwiek miał wątpliwości co do moich uczuć wobec Ciebie. Też o tym myślałam. Ale zmieniłam zdanie. Dzięki pieniądzom będę mogła pomóc tym, których naprawdę kocham. Sebastian rzuca medycynę. Chcę zostać kucharzem, a ja opłacę mu szkołę. Pełni popieram. To wspaniały chłopak. Może to rozrzutność, ale chciałabym też kupić wujkowi oranżerię. On uwielbia ogrodnictwo. Z jego wiedzą i zamiłowaniem do kwiatów to może być całkiem niezły interes. Sí. Może. Nie życzę sobie, żeby nachodziły mnie twoje dawne kochanki. Zaufaj mi. Kocham cię. Naprawdę. Wejdziemy? Tak. Mam coś ważnego do załatwienia i chciałabym, żebyśmy mi towarzyszył. O nic nie pytaj, to niespodzianka. Zaraz przyjdę. Kiepska sprawa. Dzwoniono z budki w Miraflores. Kto to mógł być? Kobieta, prawdopodobnie z wyższych sfer. Sądząc, po głosie około 40. Mieszka lub bywa w Miraflores. To wszystko, co mam. Nie rozumiem tylko, dlaczego chcę, żebym rozgrzebywał sprawę sprzed 20 lat. Ta kobieta to klucz do naszej zagadki. Ja też tak uważam. Ale chyba nie zechce się ujawnić. Musimy przejrzeć sprawę morderstwa Czawarijów i mieć na oko tego Jaguara. Nie mogłam wprost uwierzyć, że Rafael zapisał wszystko tej miłagros. Wyobrażam sobie, jak się czujesz. Nie chcę o tym rozmawiać. Juan martwi się o swoje akcje. Będzie cię namawiał do obalania testamentu. Też o tym myślałam. Na razie jednak chcę się zobaczyć w tym twoim medium. Pojedziemy moim samochodem. Jesteś zbyt zdenerwowana, żeby prowadzić. Zawierz zdjęcie Markosa. albo coś, co do niego należało. Żeby nawiązać kontakt. Ja Zaczekaj chwilę. Przepraszam. Jest pani znajomo José Antonio Wilsona? Tak, bo co? Najmocniej, przepraszam. Nie przedstawiłem się. Jestem Pedro Garcia. Pedro Garcia. Makarena San Martin. O co chodzi? José Antonio prosi, żeby przyjechała pani natychmiast do szpitala. Ja? Tak, powiedział wyraźnie Makarena. Proszę. Dzień dobry. Mogę w czymś pomóc? Kto ci pozwolił tu wchodzić? Natychmiast stąd wyjdź, zdrajca. Czekam na narzeczoną. Nową panią tego domu. Wybieramy się na zakupy. Niedługo będzie się tu panoszyć. O, bale testament. Bardzo dobry pomysł. Niestety nie pomogę w jego realizacji. Znaleźliśmy się po przeciwnych stronach barykady. Gerardo też nie zechce pomóc. Będzie pani potrzebowała kolejnej pożyczki, żeby opłacić dobrego adwokata. A w pani sytuacji finansowej nie radziłbym wyrzucać pieniędzy z błotą. Wynoś się z mojego domu. To nigdy nie był pani dom. Jest co pani tylko gościem. Przepraszam, ale muszę coś dokończyć. Może pani odejść. Gorzko pożałujesz, że mnie zdradziłeś. Mnie pani nazywa zdrajcą?